Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed wami ponownie Mass Effect jeden. E, I co? I, I przed nami kolejny smaczek. Witam się z wami tutaj ponownie właśnie ze względu na ten smaczek, który e, właśnie w Mass Effectie odkryłem. Otóż e, udałem się do Układu Słonecznego i wylądowałem tak dokładnie na ziemskim Księżycu. Wow! Po prostu wow. I zawsze chciałem to zrobić, teraz dzięki tej grze mogę. E, no i jestem pod mega wrażeniem. Jak widzicie, ziemia w tle. O, dobra, ruszamy. E, gra strasznie, strasznie mnie wciągnęła. Jest po prostu <laughs> nieziemska. Lecimy. E, bardzo fajnych rzeczy się tutaj można dowiedzieć. E, jak sobie mm, przeglądałem nasz Układ Słoneczny, to okazało się, że Merkury został skolonizowany. Co ja gadam Merkury? E, Mars został skolonizowany. Mieszka tam ponad trzy miliony ludzi. Ba, ponad chyba trzy i pół miliona ludzi, więc naprawdę dużo. E, bardzo, bardzo fajna rzecz. E, zresztą na Księżycu też mieszkają ludzie. Księżyc został mm, przekształcony w kopalnię. Zresztą to widać tutaj wykopaliska jakieś. Mam nadzieję, że ja jadę w ogóle w dobrym kierunku. A zerknę po lewej, coś jest. A, chyba nie jadę jednak w dobrym kierunku. Chociaż nie no, coś tutaj jest. Przejadę się tutaj, zobaczę, co to jest. Ale naprawdę jestem pod wrażeniem. Kurczę, tam jest ziemia. Szkoda, że na ziemi nie można wylądować, ale to już pewnie za dużo bym chciał. No, co tutaj mamy? Dobra, zerknijmy na to. Jak widzicie, zmieniłem wdzianko. Dobra, wchodzimy. Ach! Cholera. No. O kurde! A, <laughs> no dobra. Dałem e, tyłka, że tak powiem. A nie, no weźmiemy to. Całkiem fajne ulepszenia. Zobaczę, czy ja to mogę gdzieś tutaj sobie użyć. Eee, czy, co to było w ogóle? Zresztą zaraz zobaczę. Na czwartym poziomie protonowe. Wow. Aha, takie cudo. Dobra, to nie będzie do pistoletu. Czemu nie?
Czy ja tu mam coś jeszcze? Nie. To właśnie było to. Fajnie, że tak y, wszędzie jakieś smaczki można znaleźć, coś ciekawego. Ten dym spod kół jest po prostu rewelacyjny. Dym, kurz, odłamki. <clears throat> Dobra. Kamera z każdej strony można obejrzeć, nawet właśnie podwozie. Jestem ciekawy, co ja tutaj zastanę na tym księżycu. E, tutaj w ogóle misja polega na tym, że e, zbuntowała się W I, tak zwana, czyli e, sztuczna inteligencja, wojskowa inteligencja, e, która jest wykorzystywana właśnie w celach militarnych. I ja mam załagodzić tą sprawę, wyłączyć cały system, żeby sytuację opanować. Zapowiada się niezwykle interesująco, ale zaraz zobaczymy, czy... O cholera, wiedziałem, że coś jest nie tak. Ale to gdzie to jest w takim razie? Dobra, wiecie co? Ja jak dojadę na miejsce, to wtedy... E, wtedy się do was odezwę. Także widzimy się za moment. No i chyba ja się zbliżam właśnie, bo na horyzoncie jakieś zabudowania na Księżycu. Niesamowite, naprawdę niesamowite. A, mimo że to jest gra, to jednak to jest, to ma, ucho, taki smaczek. Gdzieś tutaj coś do mnie chyba strzelało. Aha, tutaj. Wow! A! No, będzie ciekawie. Ups, spadłem. Ale bardzo dobrze. Tu mnie nie dosięgnął. Muszę się chować. Dość intensywnie. Kurczę, no. Nie, chyba mnie nie dosięgnęły te działa. Ha, ha, ha. Ale to napieprza, o ja cię. Dobra, chyba trafiłem. Ale to jest sprzęt. Jedziemy z tym. Po sprawuni. Okej, zostały jeszcze dwa punkty. I już został tylko jeden.
Wow! Ale by mi tutaj dupsko sprało. Okej, jeszcze jeden. No, padnij, no. Świetnie. Chyba po sprawie. Tutaj coś jest. Konsola wejścia, wejdź do budynku. U, już się boję. Dobra. Mam tutaj Ashley i Tali. Ashley ubrana w ciężki pancerz, natomiast Tali no, z dosyć niezłym tutaj atakiem biotycznym. Z tego co pamiętam. Zaraz zresztą zerknę. <clears throat> Dobra, nieważne. Tak czy siak zestaw jest kosmiczny. Ja jeszcze za bardzo w uniwersum Mass Effect nie jestem obeznany, ale, ale... Aj, kurczę, znowu to samo. O, piąty poziom pistoletu. Biorę, jasne, że biorę. Zobaczmy, czy ja mogę sobie ten pistolet tutaj wrzucić. Tak, przenieść. Wow. No to teraz to będziemy sobie strzelać. Aha, i jeszcze raz. Możemy przecież podmienić ten stary pistolet innym. Bo tu mam żądło. Tak. Dobra. No i zapiszę. Trzeba o tym pamiętać. Co my tutaj mamy? Średnia. Może się uda, może się uda. Oj, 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 oj. Ho, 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 ho. Udało się. Pistolet, pistolet, strzelba. Wow. To wybaczcie, ale ja się muszę trochę jeszcze pobawić. Na czwartym poziomie, a ja używam na trzecim poziomie. Nie, no to weźmiemy sobie czwarty, czwartopoziomowy. Który będzie lepszy. Wskaźnik celności to lepszy, bardziej celny, celniej strzela. Eee, strzały do przegrzania. Wezmę chyba to. Tak. Eee, a Tali damy, damy tą. I tak. A Williams co posiada? Posiada pierwszy poziom, to damy jej trzeci. Tak. Dobra. Zobaczymy, jak ta strzelba wymiata. O! Trzeba to rozpieprzyć, jak się uda. No nie, strzelba mi się przegrzała, no hello. Tutaj co jest? Nie da się tego rozwalić? Lecimy.
O cholera! I się zaczyna impreza. Co to strzela? Co to jest za cholerstwo? Tak, Shepard od razu umieraj. Pewnie, a czemu nie? Co my tu mamy? Teraz tak się zastanawiam i, i wydaje mi się, że chyba wziąłem sobie niezbyt odpowiednich ludzi na tą misję. No, ale zobaczymy. W sumie tak ładnie stoją. Oho. Jeszcze jedna rzecz do zrobienia jest, widzę. Weź, tak. E, granaty, granaty, dokładnie. E, minus... Ta, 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 ta. Granaty z ulepszeniem zawierają niewielką ilość masą. Dobra, dobra, weźmiemy to. I lecimy z tym koksem. No nie dam sobie rady. Oho, to świetnie wykorzystałem granatę. Ashley już leży. Wstawaj. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 ja nie chcę umierać. Dobra, leżą wszyscy. Zamknij to! O, <laughs> ale jaja. Uff. Dobra. No, na to będę musiał jeszcze poczekać. E, to wiecie co, ja tutaj się z nimi rozprawię, bo nie chcę e, za dużo tutaj e, czasu tracić na to. Tak więc widzimy się za moment. Okej, chyba, chyba udało mi się. Wykorzystałem e, do tego celu snajperkę, jeszcze nie podniosłem moich towarzyszy. Ale zaraz to zrobię, bo już tutaj dochodzę do tego momentu. Przy okazji jeszcze dostałem awans, więc sobie zainwestuję tutaj. O, czemu nie w sumie pistolet? E, I może, może pierwszą pomoc, bo to chyba będzie najbardziej przydatne teraz. Jak widzicie, już trochę tego jest, mam dwudziesty drugi poziom. Troszkę już tutaj spędziłem czasu. Miałem za zadanie zajrzeć do, na trzy planety. To już jest trzecia, na którą, na której jestem. Znaczy, jestem w sumie na, w drodze na trzecią, tą związaną z fabułą, dlatego wylądowałem na Księżycu. Dobra, wstawajcie, mam nadzieję, tak jest już. Okej. Przywróćmy im życie. Dobra. I lecimy, zobaczymy, co będzie teraz.
Jeszcze coś... Oj, oj, oj. Spokojnie, spokojnie. Mamy tutaj coś, co... Tak, tarczę skasuję. Jak skasuję tarczę, to już prawie jest po sprawie. A Shepard niech amunicję załatwi. O! No i widzieliście, to było piękne. No ale jak jest jedno takie cudo na drodze, no to, to, to nie jest duży problem. Gorzej jak jest kilka. Dobra, mam tutaj, widzę... Wow, aż cztery cele? Złącze energetyczne. Są drzwi. W porządku. Sporo tych złączy energetycznych. Nie wiem tylko, czy można je skasować, czy nie. Dobra, ja się tu jeszcze przejdę, zobaczę, czy tutaj czegoś nie przeoczę ciekawego. No chyba nie, chyba nie. Jest raczej w porządku. Dobra. Strasznie podobają mi się te odgłosy walki. One tak przypominają trochę Star Warsów, a z drugiej strony są takie typowe dla właśnie Mass Effecta i dla sagi kosmicznej, uniwersum kosmicznego. Bardzo mi się to podoba, naprawdę. Czy tutaj nie ma żadnych wrogów? Przejdźmy sobie tu. Chyba nie ma. Jezu, aż strach się bać. Mogę tu zapisać? Mogę, dobra. I co? Aha, przewody zasilające W I. No tak, tak, dokładnie, to miałem skasować. No i przede mną o, ostatnie miejsce, gdzie znajdują się te węzły energetyczne W I. Co? E, kolejny budynek to jest trudniejszy poziom, że tak powiem. I tu jeszcze dodatkowo włączają się te kinetyczne e, pola, e, pola energetyczne, które chronią wejścia i i T D i T P. O cholera, będzie działek sporo. E, dobra, weźmy tak. Od razu. I jedziemy. Oj, to nie jest dobra broń. Zobaczę, jak będzie szło z pistoletem. Przecież to jest wysoki poziom już tej broni. Dobra, śmigają te działa. Pierwsze się pojawiło. Skasujmy tarczę. I przegrze-, przegrzejmy amunicję. Dobra, poszło. Teraz tak, przegrzewam amunicję. Kasuję tarczę.
Poszło. Niestety to cholerstwo strzela z jakichś rakiet, co mnie przeraża. Wstawać, panienki. Szybciej, Shepard, szybciej. Dobra. Okej. O cholera. Przegrzała mi się broń. Jak tam nasze talenty? Trochę słabo. Trzeba się poruszać intensywnie. A, ale to też nie zawsze powoduje, że się wygra. Dobra, ja spieprzam. Sorry, że cię tam zostawiłem, Tali, ale co ja miałem zrobić? Co ja miałem zrobić? Zostało kilka tych wieżyczek, zaraz się nimi zajmę, tylko muszę zaczekać, aż mi się tutaj odnowi troszkę życie. No i spróbuję też postawić nasze przyjaciółki na nogi. Dobra, dajcie mi chwileczkę i zaraz wracam, naładuję tylko to wszystko. Okej, dobra, słuchajcie, udało się, wszystko się naładowało, więc teraz spróbuję zrobić tam niespodziankę tym robocikom pieprzonym. Śmigaj, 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 Shepard, otwieraj to! Dobra. Ło! Przypierdzielą tym cholerstwem, to strach się bać. Dobra, mamy tutaj jeszcze coś fajnego. Będę strzelał bez problemu z pistoletu i nie będzie się on tak szybko przegrzewał. Strasznie fajna opcja. Dobra, muszę uważać, bo umierać to ja nie chcę za szybko. E, tak. Jakąś dodatkową osłonę zamontuję na siebie. Świetnie. Tam został jeszcze... O! Nie. Uff. Właśnie tego się boję najbardziej. No giń! Frajerze. Dobra. Wow. To była gruba akcja. Jeszcze nie mogę postawić Tali na nogi. A, sama wstała, dobra. No jestem ciekawy, co tutaj się podzieje jeszcze. Czy to już wszyscy, czy jeszcze ktoś mnie tu zaskoczy jakąś rakietą? Mam nadzieję, że nie. A na tym księżycu naprawdę się podziało. E, fajna była akcja, jak tego Toriana trzeba było zniszczyć, taką e, mega wielką roślinkę na drugiej z planet, którą musiałem odwiedzić. E, też bardzo, bardzo wymagająca misja. Dobra, podleczmy tutaj Tali. Zobaczymy, co tutaj będę musiał zrobić. Bariery ochronne, ale to można obejść.
O, bo mi się przegrzeje pistolecik. Ładują się dodatkowe sondy ochrony. O nie. Spodziewałem się właśnie jakichś niespodzianek. Nic na razie nie widzę, dobra. Oby tak zostało. To ja może zamknę te drzwi, żeby tutaj nic nas nie zaskoczyło. <laughs> O kurde, ale to się robi stresujące. No. Dobra. Tu jeszcze jedno. Świetnie. O, jeszcze bym umarł. O matko. Już, już widzę jakąś sondę. Jest tam za drzwiami. Jedna na bank, dwie, trzy, trzy. Z trzema powinienem sobie poradzić. Chodźcie dziewczynki. W sumie mogłem zamiast Ashley wziąć Wrexa, bo Wrex jest bardziej przydatny w walce. No ale nie wiedziałem, czego się tu spodziewać, więc powiedzmy, że to mnie trochę usprawiedliwia. E, robimy tak. Kasujemy tarczę. Dobra. Kasujemy tarczę. Dobra. E, lepszy pistolet. I wytrzymałość. O cholera. Wytrzymałość na, na to coś by mi nie pomogła. Ła! To było piękne, dziewczynki. Haha. Ale muca. No właśnie to jest to. Umiejętne wykorzystanie tych swoich mocy. Ja już troszeczkę na tej walce się zorientowałem, więc już nie wygląda to tak tragicznie jak w tych pierwszych materiałach. Dobra, kasujemy to. Jeszcze to i drugie i misja wykonana na Księżycu, na ziemskim Księżycu. O cholera. Chyba muszę dalej stanąć. Może wtedy nie będę ranny. No jeszcze się przegrzał na koniec. Wow! I poziom kolejny. Niemal ogłusza cię nagły wybuch zakłóceń na wszystkich częstotliwościach. Ekran twojego kombinezonu odczytuje to jako serię zer jedynek. Przetwarzają się raz za razem, pokrywając wszystkie częstotliwości do momentu, gdy światełka na ostatnim gnieździe W I migoczą i zamierają. Osiągnięto klasę specjalizacji. Twoja klasa specjalizacji zastąpi twoją podstawową klasę w talentach na ekranie oddziału. Stopnie talentów w twojej klasie podstawowej zostaną przeniesione do twojej klasy specjalizacji. Udaj się do ekranu oddziału, by obejrzeć bonusy, które będziesz zyskiwać z każdym stopniem w twojej klasie specjalizacji.
No bardzo, bardzo mi się to podoba. Naprawdę. Teraz co wybrać? Komandos. Komandos, komandosi przy eliminacji wrogów polegają bardziej na zabójczych atakach precyzyjnych niż na brutalnej sile. Zwiększa obrażenia przy wszystkich rodzajach broni, ulepsza niewrażliwość, ulepsza zdolność strzelca wyborowego, ulepsza zdolność zabójstwa. No bardzo mi się to podoba. Agenci to mistrzowie manipulowania swoim, otoczeń, e, swoim otoczeniem celem zyskania maksymalnej przewagi. Skraca czas ładowania wszystkich ataków technologicznych, ulepsza przeciążenie, ulepsza sabotaż. Nie, komando zdecydowanie lepiej to wygląda. Zerknijmy sobie jeszcze tutaj. E, komandos. To co, bierzemy tego komandosa chyba, nie? Czy, czy co, czy może by zdrowie rozwinąć? A, dam tu. Czy coś mogę sobie odblokować nowego, fajnego? W uroku. Ustawia liczbę punktów uroku na osiem, otwiera nowe opcje dialogowe. Zniżka w sklepach. O Boże, ale tutaj są trudne wybory, jest tyle tego do, do zrobienia, do, do, jest tyle możliwości, ale ja sobie podciągnę zdrowie, bo jednak e, to zdrowie tutaj da mi przewagę pewną na polu walki. E, świetnie, świetnie. Na razie jest w porządku, postawimy sobie naszą koleżankę na nogi. E, no i co? I wracamy. Wracamy, bo udało się wykonać misję. Mam nadzieję, że już tutaj nic na mnie czekać nie będzie. Zaraz ich e, dziewczynki moje kochane podleczę. E, no i udam się na kolejną planetę, e, którą tym razem... Nie mogę tutaj zerknąć? Myślałem, że mogę. Dobra. Zaraz wam dokładnie wszystko pokażę. No, szukam tych drzwi i nie mogę ich znaleźć. No ładuj się szybciej, bo trzeba się podleczyć. Dobra. Rewela. O! O! Niespodzianka jeszcze jakaś. No nie. Mam nadzieję, że chociaż... <laughs> Czemu? No! Właśnie. Udało się. Ale miałem pecha dzisiaj do tego, naprawdę. Tragedia. Śmigamy na, po na powierzchnię. Dobra. E, wsiądźmy do pojazdu i teraz wam pokażę. E, właśnie, na Nowerię muszę się teraz udać mm, i, i pewnie tam e, zbadać właśnie e, obecność getów, co one tam robią ciekawego. Pewnie będzie znowu zestaw kolejnych bardzo ciekawych misji. E, mam jeszcze znaleźć kanał, e, ale do tego muszę oczywiście zbadać Feros, Nowerię, Virmir i gromadę Artemis Tau. Także no, mi zostało jeszcze, mi została Noveria i Virmir. Także Virmir w sumie doszedł niedawno, ze względu na to mówiłem o trzech planetach. Oczywiście Virmir jest czwartą planetą, którą muszę zbadać i kto wie, czy z czasem nie dojdzie kolejna. Okej.
E, w takim razie dziękuję Wam serdecznie za ten materiał. E, wracamy na Normandię. E, I e, ja z Wami się żegnam. E, dziękuję za uwagę e, i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Myślę, że coś ciekawego jeszcze z Mass Effecta jeden Wam e, pokażę. E, tak więc trzymajcie się, do usłyszenia.